Przed nim czwarty sezon w barwach Falubazu. Rafał Dobrucki, serdecznie zapraszamy.
Witamy Ciebie, Rafał, bardzo gorąco. Poznałeś już myszkę Miki? Wczoraj, tak? <laughs> Wcześniej?
Dobry wieczór Państwu.
Nie rozlewaj, dziewczyno.
Tak się robi show.
Zawsze, Rafał, zazdrościłem sportowcom, że mają taki doping, że mogą robić coś dla ludzi, którzy krzyczą, są podekscytowani na, na, na ich widok, na widok ich czynów, czy to na torze, czy to na boisku, na parkiecie koszykarskim. Powiedz właśnie, jak to jest jeździć przy takim dopingu?
No, my to mamy zawsze na meczu ligowym w Zielonej Górze, także jest to dla nas już chleb powszedni i tylko Grand Prix może się z tym równać.
Rafał, powiedz nam, czy zdarzy, czy prawdą jest, że podczas meczów i imprez żużlowych rozgrywanych w Zielonej Górze jest tak, że momentami nie słyszysz silnika swojego motocykla, bo zagłusza go doping kibiców?
Zawsze tak jest, a przynajmniej prawie zawsze. Także <laughs> jest to dla nas z jednej strony utrudnienie, ale z drugiej strony ten doping nas niesie i to jest fantastyczne i trzy razy doniósł nas do medalu. Mam nadzieję, że w tym roku będzie podobnie.
No właśnie, powiedz Rafał, jak wy to oceniacie między sobą, bo ty należysz do tej starszyzny drużyny razem z Piotrkiem Protasiewiczem. Jak wy...
No, bez przesady.
<laughs> Jak, o, jak to oceniacie, jak się czujecie w przededniu rozpoczęcia sezonu?
No, jesteśmy przygotowani, myślę, generalnie. Jesteśmy gotowi. Czekamy tylko, aż się poprawi pogoda, warunki na torze. Generalnie możemy wyjeżdżać i mam nadzieję, że jeszcze uda się załatwić sprawę formalną z tłumikami i już będziemy szczęśliwi i gotowi do jazdy. Brawo, brawo.
Miałeś jakieś specjalne przygotowania tej zimy? Czy odbiegały od normy, czy, czy było tak, tak jak zawsze, tak jak sobie zaplanowałeś?
Podobnie, było, było bardzo podobnie, tylko można powiedzieć, że przygotowania zmieniły się pod tym względem, że postanowiłem pojeździć troszeczkę na początku w Anglii, ponieważ w latach ubiegłych aura nas nie rozpieszczała i teraz jest podobnie i mieliśmy troszkę kłopoty z wystartowaniem do sezonu. Stąd też w związku z tym, że w Anglii troszeczkę szybciej można pojeździć, stąd też decyzja, że tam rozpocznę sezon. Mam kontrakt na kilkanaście spotkań i myślę, to spokojnie do maja, czerwca uda mi się zrealizować i będę miał w ten sposób więcej jazdy.
Kiedy pierwszy oficjalny mecz na Wyspach?
No miał być w niedzielę, no ale z tego co słyszę i dochodzą do mnie informacje, nie będę mógł tam wystartować, ponieważ w Anglii są, obowiązują póki co jeszcze nowe tłumiki, a reprezentanci, e, polscy zawodnicy na takich na dzień dzisiejszy startować nie mogą. Ale myślę, że to jest kwestia czasu i zdrowy rozsądek tutaj zwycięży.
Nie będę pytał ciebie, Rafał, o to, kto będzie mistrzem Polski drużynowym, no bo jakby odpowiedź e, z twojego punktu jest oczywista, natomiast pytam, kto będzie najgroźniejszym faworytem w tym sezonie.
Myślę, że... Nie, nie, to nie powiem. Myślę, że Unia Leszno, Apator Toruń, Gorzów będzie tak jak zwykle. No i tyle można powiedzieć.
Rafał, kto nie skacze, ten z Gorzowa, no ty nie skaczesz.
Skaczmy, skaczmy. Ja was zapraszam też. Proszę, proszę, panowie.
Panie i panowie,
Pro... Chciałem tylko powiedzieć, że Pro, Protas obiecał, że będzie Szkocja, także czekam.
mieszkaniec Leszna, rodowity leszczynianin, ale sercem i duchem zielonogórzanin. Rafał Dobrucki!
Dziękujemy bardzo.